Tysiąc złotych miesięcznie dla każdej osoby na studiach. Pytam, gdzie moja córka może zgłosić się po ten tysiąc?
W tej chwili się niestety nie może zgłosić.
Do mnie. Aha. Proszę państwa, jak państwo... Jak
No tak, no tak to się nazywa, jak się ktoś pomyli, to to się nazywa z łaciny lapsus linguae.
gdybym ja na przykład pomyli się, gdyby...
Mamy koalicjantów, jesteśmy mniejszościowym koalicjantem i e, nie, <laughs> to on decyduje o tym, na co zostaną w, w, w założeniu przeznaczone środki budżetowe.
Czy chce pani powiedzieć, że Tusk głodzi dzieci, to on wam zabronił dawać pieniądze? Mm.
Czy koalicja rządząca dotrzymuje obietnic wyborczych? Czy lewica ma wpływ na politykę rządu? I czy można być w koalicji, a jednocześnie krytykować jej działania? Na te i inne pytania odpowiada posłanka Żukowska w rozmowie z Robertem Mazurkiem. Zacznijmy od gorącego tematu – obietnic wyborczych. Pamiętacie te wszystkie piękne hasła o akademikach za złotówkę? No cóż, okazuje się, że to nie takie proste. Posłanka Żukowska tłumaczy, że owszem, obiecywali, ale nie oni. To był pomysł Polski dwa tysiące pięćdziesiąt. A co na to lewica? Cóż, jak Mazurek słusznie zauważył, słuszną linię ma nasza władza, bo akademiki są już nie za złotówkę, ale za tysiąc siedemset czterdzieści złotych. No prawie to samo, prawda?
No to widzi pani, nie wie pani o tych dobrodziejstwach nowej koalicji. Akademik za złotówkę obiecywaliście. To znaczy nie wy, tylko Polska dwa tysiące pięćdziesiąt, ale wasza koalicja. No to muszę powiedzieć, że słuszną linię ma nasza władza, bo akademiki są już nie za złotówkę, ale tysiąc siedemset czterdzieści. Tyle kosztuje akademik w Zabrzu, akademik Śląskiej, Śląskiego Uniwersytetu Medycznego. A teraz zupełnie serio pytanie. Jak ludzie mają zapłacić za akademiki, jeśli w ogóle mają taką szansę, za akademiki prawie dwa tysiące czy półtora tysiąca? Jak mają posłać dzieci na studia?
Ale to nie koniec niespodzianek. Pamiętacie obiecane tysiąc złotych stypendium dla każdego studenta? No to możecie o tym zapomnieć. Przynajmniej na razie. Posłanka Żukowska tłumaczy, że kadencja trwa cztery lata, więc nie da się wszystkiego zrobić od razu. Logiczne, prawda? Tylko dlaczego nikt o tym nie pomyślał przed wyborami?
dwadzieścia cztery, teraz jest
Z gumy. W tym roku będzie, będzie tyle i przynajmniej ruszą do przodu remonty akademików.
tysiąc złotych dla studenta. To jest punkt y, siedemnasty programu Lewicy. Osoby do dwudziestego szóstego roku życia, które kontynuują edukację, zostaną objęte powszechnym programem stypendialnym tysiąc złotych miesięcznie dla każdej osoby na studiach. Pytam, gdzie moja córka może zgłosić się po ten tysiąc?
W tej chwili się niestety nie może zgłosić, e, dlatego że na wszystkie te programy w jednym roku, e, a przypomnę, że kadencja trwa cztery lata, e, nie jesteśmy w stanie sfinansować wszystkich na takim poziomie, w jakim, w jakim były zgłaszane przez każdą partię koalicyjną w swoim własnym programie wyborczym, bo przecież również nasz program e, to nie jest program, który jest programem Koalicji Obywatelskiej.
Do mnie. Aha. To proszę powiedzieć, od kiedy będą? To od kiedy będą? Ale niech się pani nie gniewa.
A może to wszystko wina trudnej sytuacji gospodarczej? Żukowska twierdzi, że Polska jest w procedurze nadmiernego deficytu, który, uwaga, uwaga, został wygenerowany przez poprzedni rząd. No kto by się spodziewał? Okazuje się, że osiem lat to za mało, żeby przewidzieć stan finansów państwa.
W listopadzie, od kwietnia zaczął, przy następnego roku, zaczął wypłacać pięćset plus.
Była i lepsza sytuacja gospodarcza. W tej chwili jesteśmy w tak zwanej procedurze nadmiernego deficytu, deficytu, który został wygenerowany przez osiem ostatnich lat.
Kiedy, kiedy wy rządziliście, mówiliście, że... Z...
I dlatego te wydatki nie mogą być na tak samym, samym poziomie, tak dużym, jakbyśmy chcieli, ale w przyszłych latach, w przyszłych latach pewnie będą.
To niech pani powie, kiedy będą. Kiedy będą? Kiedy konkretnie?
W tej chwili nie jest, nie jest to tematem prac rządowych. Nie odpowiem na, na to pytanie, kiedy będą.
Obiecywaliście ludziom, obiecywaliście młodzieży, która na was miała głosować, tysiąc złotych dla studenta, obiecywaliście akademik za złotówkę, mają akademik za tysiąc siedemset czterdzieści i nie mają żadnego tysiąca złotych.
Ale spokojnie, to nie koniec niespodzianek. Pamiętacie obietnicę bezpłatnych obiadów dla uczniów szkół podstawowych? No to zgadnijcie, też nie będzie. Ale spokojnie, to nie wina lewicy. To wszystko przez tych okropnych koalicjantów, bo jak tłumaczy posłanka Żukowska, są mniejszościowym koalicjantem.
Też bezpłatne obiady dla uczniów. Pani powiedziała, witaj szkoło, dzisiaj drugiego września, dzieci dostaną obiady, jeśli oczywiście za nie zapłacą. Choć w programie Lewicy w punkcie dwudziestym czwartym czytam, żadne dziecko nie powinno chodzić do szkoły głodne. Zagwarantujemy wszystkim uczniom szkół podstawowych, podkreślam, wszystkim uczniom szkół podstawowych bezpłatny, ciepły, pełnowartościowy obiad.
Tak, to od zawsze był postulat lewicy i y, mamy, mamy niestety, tak wybrali wyborcy i wyborczynie, mamy koalicjantów, jesteśmy mniejszościowym koalicjantem i y, nie, <laughs> to on decyduje o tym, na co zostaną w, w, w założeniu przeznaczone środki budżetowe.
Jak wam idzie realizacja? Czy chce pani powiedzieć, że Tusk głodzi dzieci, to on wam zabronił dawać pieniądze? Mm.
No bo kto inny mógłby zabronić lewicy dawać pieniądze na obiady? Okazuje się, że to on decyduje o tym, na co zostaną przeznaczone środki budżetowe. Kto by pomyślał, że premier ma coś do powiedzenia w sprawie budżetu? Ale spokojnie, lewica ma plan. Będą składać poprawki do budżetu. Bo przecież po to są w koalicji, żeby... No właśnie, po co?
Na pewno będziemy składać taką propozycję budżetową i te rozwiązania budżetowe, które zostały przedstawione po posiedzeniu rządu ostatnim, y, mogą się spodziewać od nas jeszcze poprawek i te poprawki będziemy składali w Sejmie.
Pani poseł, pojechała pani na wakacje samochodem prywatnym czy służbowym?
Prywatnym.
A skoro już jesteśmy przy temacie władzy, to może słów kilka o aferze z wiceministrem Ciążyńskim. Posłanka Żukowska przyznaje, że popełnił on straszną głupotę i straszny błąd. Ale spokojnie, szybko zwrócił pieniądze i podał się do dymisji. No bo kto z nas nie wziął przypadkiem służbowej karty i samochodu z Instytutu Badawczego?
Popełnił straszną głupotę i straszny błąd, za który zapłacił. Zrobił to szybko, ponieważ po pierwsze zwrócił te środki, podał się do dymisji, a teraz, nie no, nie, sam się podał do dymisji, natomiast ma, no właśnie nie zdążył.
Został wywalony. E, no tak, wcześniej premier Tusk zdążył napisać tweeta.
Wcześniej się pan minister podał do dymisji.
Mhm.
Nie musiał tutaj oczekiwać żadnego przymuszania.
Mhm. To ja mam pytanie, bo wie pani co, najzabawniejsze w tej całej historii jest to, Że pan Bartłomiej Ciążyński, działacz Lewicy, zostaje w maju wysokim urzędnikiem Polskiego Ośrodka Rozwoju Technologii. Nie wiem, jakim cudem on się nagle okazał specjalistą od technologii w sieci badawczej Łukaszewicz. Został tam, e, trafił tam, dostał służbowy samochód i, i kartę służbową, a piątego lipca, czyli w zasadzie maj, po dwóch miesiącach zostaje wiceministrem sprawiedliwości. Po tygodniu, bo już się przepracował w tym ministerstwie ciężko, wyjeżdża na urlop i uwaga, on wziął zarówno kartę, jak i samochód nie z ministerstwa, co byłoby głupie, ale logiczne, tylko jeszcze z tej sieci badawczej Łukaszewicz. Niech mi pani wyjaśni, wy macie samochody służbowe, przepraszam, już dożywotnio i karty.
Z pokorą wysłuchałam tego podsumowania, które jest przykre, bolesne i w ogóle takie rzeczy nie powinny mieć miejsca. Mogę jedynie przeprosić państwa, wyborców, wyborczynie Lewicy i całej, całej koalicji piętnastego października, wszystkich Pol-, wszystkie Polki, wszystkich Polaków za to, co się stało. To jest niedopuszczalne, wyciągnięte zostały konsekwencje i no, pan Bartłomiej Ciążyński będzie miał w tej chwili, no nie jest koniec jego, powiedzmy, kłopotów, bo tutaj sprawą też się zajmuje prokuratura i słusznie.
Ale zostawmy na chwilę politykę i przejdźmy do kultury. A konkretnie do kultury śpiewu na kampusie Polska. Bo kto nie lubi dobrej piosenki o tym, jak pisowcy wypier z tego kraju? Posłanka Żukowska nazywa to lapsusem. No bo przecież każdemu może się zdarzyć przypadkowo zaśpiewać wulgarną piosenkę o politycznych przeciwnikach, prawda?
Te śpiewy na kampusie Polska podobały? Te śpiewy <clears throat> w nas jest siła, w nas jest wiara, a pisowcy wypier... <clears throat> I później jeszcze powtórzone wypier <clears throat> z tego kraju. No i oczywiście wszystko to okraszone refrenem, co należy robić z PiSem.
Śpiewy,
Pani kolega, pani kolega, były wiceminister sprawiedliwości Krzysztof Śmiszek z Lewicy powiedział, że ta piosenka jest częścią jakiegoś dorobku kulturowego. Jaki macie dorobek kulturowy w Lewicy, skoro pieśń Jebać PiS, przepraszam, mam nadzieję, że zostało wypikane, nazywacie dorobkiem kulturowym?
jeżeli mam być szczera, to jeżeli mam być szczera, to myślę, że może tutaj jakiś lapsus się pojawił. Bardziej, bardziej chodziło o tekst kultury, no bo takim, takim jest, dlatego że pojawił się na wielu protestach.
Lapsus. Lapsus. A gdybym śpie... A, a gdyby teraz słyszałem, że, że PiS ma zamiar zrobić swoją, swój spęd swojej młodzieży na okoliczność konkurencji dla Kampusu Polska, a gdy oni tam zaśpiewają, w nas jest siła, w nas jest wiara, a pedały wypier... <clears throat> To co pani powie? Że oni mają taki dorobek kulturowy, więc mogą sobie pośpiewać?
Nie, no mówię, że moim zdaniem słowo dorobek to jest, to jest jakaś pomyłka w wypowiedzi.
Że lapsus im się pojawił? Lapsus taki. To fantastyczne.
Natomiast
Proszę państwa, jak państwo... Jak,
no tak, no tak to się nazywa, jak się ktoś pomyli, to to się nazywa z łaciny lapsus lingue.
gdybym ja na przykład pomylił się, gdyby,
No dobra, ale rozmawiamy o jednej z piosenek na Silent Disco i o tym, co, do czego bawi się młodzież.
Przepraszam, tak sobie wyobrażam. Nie, o reakcji. O, rozmawiamy, proszę pani, to jak się zachowuje,
Znaczy to, to przypomina naprawdę e, takie odwieczne utyskiwania na tę złą młodzież, o Boże, Boże, jak ona upada, jakich ona rzeczy słucha, ten cały hip-hop, rap, rock and roll, to w ogóle satanizm.
ale otóż myli się pani całkowicie. W ogóle mam... W ma, proszę pani, jak pani chce to sprowadzić do absurdu i do narzekań na, do narzekań na dziś, do narzekań na dziś.
No nie, uważam, że to państwo, niektórzy dziennikarze sprowadzają to do absurdu.
Nie, proszę pani, w ogóle mnie nie interesuje to, co śpiewa młodzież
Ale rozmawiamy naprawdę o jakiejś, tak, piosence, której dosyć wulgarnej, której czasem słucha młodzież, naprawdę tak, jest dużo piosenek, w których są wulgarne teksty.
przy... Dosyć. Interesuje mnie reakcja polityków, którzy byli na tej imprezie, którzy byli D J-ami na tej imprezie, którym się to strasznie podobało.
Tak to jest, jeżeli chodzi o rap na przykład.
A pani kolega partyjny, wiceminister sprawiedliwości, nazywa to e, częścią dorobku kulturowego. Ja mam tylko pytanie, czy w takim razie takie same pieśni o mniejszościach seksualnych, równie powiedziałbym delikatnie ich e, określające, będą przez panią i przez pana Krzysztofa Śmiszka również uznawane za część dorobku kulturowego?
To już pan czwarty raz.
A skoro już jesteśmy przy temacie kultury politycznej, to może słów kilka o wyborach prezydenckich? Posłanka Żukowska uchyla rąbka tajemnicy. Najprawdopodobniej będzie to kandydatka. I uwaga, wszyscy ją poprą. No, przynajmniej ci, którzy są przeciwko PiS. Bo wiecie, w polityce liczy się jedność. Chyba że chodzi o realizację obietnic wyborczych.
Czyli do...
Nie, mamy dwie tury. Myślę, że y, nie jest to nikomu potrzebne i że to się i tak nie wydarzy, tak samo jak się nie wydarzyło, nie wiem, wspólny start do samorządu na przykład.
No tak, ale wybory prezydenckie są tutaj inne.
Są niezwykle ważne, to prawda, ale dlatego mamy dwie tury.
Tutaj jednego człowieka popieramy, a nie całą...
Znaczy, to ja na to odpowiem w ten sposób.
Mhm.
W pierwszej turze każdy, najprawdopodobniej każde ugrupowanie wystawi swojego kandydata lub kandydatkę. Ze strony Lewicy najprawdopodobniej będzie to kandydatka. I um, uważam, że w stosunku do osoby, która z tego grona, niezależnie od tego, kto to będzie, przejdzie do drugiej tury, e, gdzie potencjalnie mamy kandydata, raczej kandydata niż kandydatkę z tego, co słyszymy, PiSu, a wszyscy popierają tę osobę, cała, cała koalicja.
No kandydata, kandydata, proszę pani, ma być przystojny.
Tak, wysoki, wielki, tak, wiem.
Tak.
Ale kto będzie tą tajemniczą kandydatką? Żukowska wskazuje na Agnieszkę Dziemianowicz-Bąk. Co z tego, że wcześniej wszyscy obstawiali Magdalenę Biejat. W polityce nie ma miejsca na nudy.
Dużo kobiet, które aspirują i które, tak, to dobrze mieć wybór i ja uważam, że najlepszą kandydatką na kandydatkę oraz na zostanie prezydentką kraju jest Agnieszka Dziemianowicz-Bąk.
Dlatego ma pani duży wybór. Tak. A nie Magdalena Biejat?
Ja uważam, że Agnieszka Dziemianowicz-Bąk. A Magdalena Biejat jest oczywiście równie fantastyczną kandydatką, natomiast no, bliższa ciału koszula, Agnieszka jest z mojego ugrupowania.
Mhm. Magdalena... Mm. A z kolei Magdalena Biejat jest z Warszawy.
No a prezydent jest prezydentem całego kraju.
No ale...
A co z płacą minimalną? No cóż, okazuje się, że żyjemy w świecie, który nie jest światem idealnym, bo w świecie idealnym rządziłaby samodzielnie lewica i realizowałaby w stu procentach każdą ze swoich propozycji. Ale spokojnie, to nie tak, że lewica jest w rządzie dla stanowisk. No chyba że chodzi o kartę służbową i auto dla Ciążyńskiego.
A,
Agnieszka Dziemianowicz-Bąk wywalczyła podwyżkę siedem i sześć zamiast pięć i sześć podwyżki płacy minimalnej.
a wie pani, ile będzie wynosiła?
Mimo że mówiono, że to się nie wydarzy, a jednak się wydarzyło.
Bo w tej wie, zapisu, zapisu, bo jest w tej chwili podwyżka jeszcze, znaczy cen, pensja minimalna jest na poziomie jeszcze tym pisowskim, wyście jej nie podnieśli jeszcze, czyli wynosi
Podwyżka będzie od przyszłego roku.
cztery tysiące trzysta. A wie pani, będzie, ile będzie wynosiła pensja minimalna od przyszłego roku? W złotówkach? Nie wie pani, tak? To ja pani powiem. cztery tysiące sześćset dwadzieścia sześć złotych. To jest, proszę pani, jakieś tysiąc złotych, no dobrze, osiemset złotych mniej niż w waszym programie.
Żyjemy w świecie, który nie jest światem idealnym. W świecie idealnym z, z punktu widzenia Anny Marii Żukowskiej rządziłaby samodzielnie lewica i realizowałaby w stu procentach każdą ze swoich propozycji.
Ja pytam o jej suk- o sukcesy pani minister Dziemianowicz-Bąk. Hmm.
Nie jest to niestety możliwe i musimy wywalczać tyle, ile jesteśmy w stanie.
To niech mi pani powie.
A naprawdę uważam, że pani minister Agnieszka Dziemianowicz-Bąk była tutaj bardzo aktywna i mimo nawet spodziewanej, zapo- że mimo zapowiedzi premiera udało się to, udało się to wprowadzić.
Ale nawet pensji minimalnej nie, wy, nie, nie wywalczyła, obniżenia czasu pracy nie wywalczyła. Co się udało?
No, tak jak mówię, miało być pięć, o pięć i sześć procent podwyżka płacy minimalnej, a jest to siedem i sześć procent.
Wie pani co, przypomina mi to naprawdę czasy, kiedy rządziła Platforma i podnosiła, e, przy, przy, przysyłali ludziom podwyżki emerytur o trzydzieści złotych. Ludzie dostawali szału, bo uznawali to za no, splunięcie im w twarz.
Ale to nie jest ostatni wzrost płacy minimalnej. Będą planowane w kolejnych budżetach następne
Ale żeby nie było, że lewica tylko krytykuje, mają też swoje twarde stanowisko, na przykład w sprawie składki zdrowotnej. Zgodzą się tylko i wyłącznie na niepłacenie składki zdrowotnej od sprzedaży środków trwałych. No, teraz to już na pewno przedsiębiorcy odetchną z ulgą.
Na obniżkę składki zdrowotnej dla przedsiębiorców.
obcięcia. Zgodziliśmy się tylko i wyłącznie na y, niepłacenie składki zdrowotnej od sprzedaży środków trwałych. Na nic więcej. I propozycja Lewicy jest taka, która przyniesie pieniądze do budżetu, a nie je wyjmie. Czyli
A co na to wszystko premier? Cóż, według Żukowskiej jakoś nie słychać, żeby mówił o jakichś innych programach, na przykład o kredycie zero procent, przeciwko któremu jest dwóch koalicjantów. Ale spokojnie, premier będzie szukał, będzie próbował, jakoś tam zrobi takie podchody, żeby się udało, no bo w końcu po to jest premier, żeby robić podchody, prawda?
bo jeżeli nie ma większości, to się jej szuka. Na różne sposoby. Jakoś nie słyszę, żeby to samo mówił pan premier właśnie o jakichś innych programach, na przykład o kredycie zero procent, przeciwko któremu jest dwóch koalicjantów, a pan premier nadal mimo to mówi, że nie, tutaj będziemy szukać, będziemy próbowali, jakoś tam zrobimy takie podchody, żeby się udało. Dlaczego nie mówi tego samego w sprawie aborcji?
Na koniec posłanka Żukowska zdradza nam tajniki negocjacji politycznych. Okazuje się, że można je prowadzić albo na pozytywie, albo na negatywie. Kto by pomyślał?
Pan premier ma wszelkie narzędzia po temu, żeby prowadzić negocjacje, a negocjacje oczywiście można prowadzić w różny sposób, albo w sposób na pozytywie, albo na negatywie. Naprawdę dużo jest, do, można opowiedzieć na temat tego, jak przebiegają negocjacje, nie tylko w rządzie, ale na poziomie unijnym chociażby.
To opowie nam pani następnym razem. Dobra? Bo już, już przewaliliśmy czas.
To może ktoś, kto jest w rządzie, bo będzie bliżej tego tematu.
Pozdrawiam serdecznie panią.
Dziękuję bardzo.
No i jak wam się podobała ta polityczna karuzela? Jeśli chcecie więcej takich newsów, koniecznie zostawcie łapkę w górę i subskrybujcie nasz kanał. A w komentarzach napiszcie, co sądzicie o realizacji obietnic wyborczych. Czy według was Lewica powinna dalej być w koalicji? A może macie pomysł na nową piosenkę dla Kampusu Polska? Czekamy na wasze opinie.